Cześć! Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dawno się nie widzieliśmy, miałam małą przerwę i powiem Wam, że trochę się stęskniłam za tym nagrywaniem i montowaniem filmów. Poza tym wracam z całkiem fajną wiosenną energią, którą udało mi się poprzez mały odpoczynek i dużo aktywności fizycznej nazbierać. Po pracy szybko ogarnęliśmy obiad. Były burgery z kotletami, które przygotowaliśmy poprzedniego dnia. Później wjechała chwila odpoczynku z Dr. Book na YouTubie. A później zaczęłam zbierać się do wyjścia, bo byliśmy umówieni na randkę w kinie. I w planie była Duna, druga część Duny. Nie mogliśmy się już doczekać tego filmu. No, look mi wyszedł idealny. Założyłam moją nową sukienkę z second handu i kolczyki, które sobie niedawno sprawiłam i nie mogę się po prostu na nie napatrzeć. Film bardzo nam się podobał. Oczywiście jest to niewielkie wyzwanie, żeby wysiedzieć tak długo w jednym miejscu, bo część druga Duny ma około 3 godzin. Ale myślę, że warto jest zobaczyć ten film właśnie w kinie, na dużym ekranie, bo no, niektóre obrazy zapierają dech w piersiach. Całkiem nadążałam za fabułą, bo ja w takich filmach akcji i filmach science fiction często się gubię. <laughs> Nie wiem, kto jest z kim, kto jest przeciwko czemu, więc całkiem ogarnęłam, o co chodzi. Czytam też teraz Dune. Od początku powiem Wam, że ciężko się to czyta, zdecydowanie lepiej mi się to ogląda i myślę, że niewiele bym z tej książki zrozumiała, gdybym wcześniej nie widziała filmu i nie zobaczyła na własne oczy, jak ta rzeczywistość w Dune wygląda. A tu już zmierzamy do łazienki na wieczorną pielęgnację twarzy. Pomyślałam, że pokażę Wam, co u mnie nowego. Jeśli chodzi o pierwszy etap oczyszczania, to nic się nie zmieniło. Cały czas cisnę olejek z Faceboom. To już jest moje trzecie albo czwarte opakowanie i bardzo się lubimy. A jeśli chodzi o drugi etap oczyszczania, to mam nowy żel z CeraVe i jeszcze się zastanawiam, czy się lubimy, ale chciałam przetestować inny kolor i trafiło na ten niebieski. Potem nałożyłam jeszcze olej do twarzy. Mam nowy, tym razem ze słodkich migdałów, który zdecydowanie lepiej pachnie niż ten z czarnuszki albo z ogórecznika. I zrobiłam lekki masaż kamieniem gua sha. Ostatnio trochę się wkręciłam w temat masowania twarzy. Nie robię tego zbyt regularnie, ale staram się o tym pamiętać i przynajmniej raz w tygodniu coś takiego zrobić. A na koniec nałożyłam krem z Basic Lab, ten z ceramidami. Ja już go kiedyś miałam w pełnej wersji, a to jest tylko taka próbka, którą miałam dołożoną do paczki, bo zamówiłam inną rzecz, którą pokażę Wam za sekundę. Sobotę zaczęłam od kawki i od obejrzenia recenzji Duny na kanale Raczka. Lubię sobie po obejrzeniu filmów skonfrontować to, co ja o nich myślę, z tym, co myślą o nich inni ludzie. Dlatego często oglądam sobie recenzje, zwłaszcza jeśli mam wrażenie, że nie wszystko dobrze zrozumiałam i nie wszystkie wątki wyłapałam, to to jest dla mnie taki fajny sprawdzian i konfrontacja z opiniami innych ludzi.
Przy okazji robiłam też dalej mój sweter na szydełku. Nie mam pojęcia, kiedy ten sweter będzie gotowy, najprawdopodobniej <laughs> latem, kiedy już będzie za ciepło, żeby go nosić, ale zupełnie się tym nie przejmuję i robię go sobie wtedy, kiedy najdzie mnie ochota. A później nieco zgłodniałam, więc przygotowałam szybkie, ale pożywne śniadanie, takiego tosta z jajkiem, z awokado, z serem fetą, bo wiedziałam, że za chwilkę będę szła na trening i warto by się posilić. No ale wcześniej jeszcze pielęgnacja poranna. Rano zwykle stosuję piankę do mycia, czyli coś delikatniejszego niż te żele z CeraVe. I teraz mam już drugie opakowanie tej pianki tanioszki z Isany, bardzo ją lubię, nic mi w niej nie przeszkadza, więc szybko sobie myję nią twarz. Później jeszcze wpadło mycie zębów, a później nałożyłam właśnie ten produkt z Basic Lab, o którym wspominałam, że go zamówiłam. I tym razem jest to witamina C. Chciałam spróbować kolejną bardzo popularną witaminę C, bo to jest chyba mój ulubiony produkt pielęgnacyjny, serum właśnie z witaminą C na przebarwienia i przetestowałam już bardzo wiele, ale tej z Basic Lab jeszcze nie, więc sobie kupiłam takie malutkie opakowanie, które mimo że jest małe, to i tak jest drogie. Na Dzień Kobiet była jakaś promocja, więc zamówiłam. Testuję, bardzo jest przyjemne. Nie wiem jeszcze jak z efektami, ale takie odczucie na twarzy jest naprawdę bardzo spoko. I mam też nowy SPF, tym razem z Vichy, też bardzo popularny na YouTubie i na Instagramie. Chciałam go przetestować, więc kupiłam też w całkiem dobrej cenie. On jest taki wodnisty i lejący, trochę jak ten pomarańczowy Anthelios z La Roche-Posay, ale nie wali tak alkoholem. I przez to też lepiej go moja skóra znosi niż ten z La Roche-Posay. Leciutki, fajny, dobry pod makijaż, więc wszystko mi w nim gra, chociaż wiem, że podobne odczucie mogę też uzyskać przy SPF-ach o lepszej cenie. Później zapakowałam szybko torbę na siłownię. Bardzo dawno nie byłam na siłowni i nie mogłam się już doczekać tego wyjścia. Ale jeszcze zanim wyjdę, to chciałam Wam pokazać dżinsy, bo przez kilka poprzednich odcinków mogliście zobaczyć, że poszukuję dżinsów idealnych i było to nie lada wyzwanie. Przymierzyłam już naprawdę niezliczoną ilość par i w sklepach, i w second handach. Ostatecznie kupiłam te z H&M-u, które się nazywają, jeśli się nie mylę, 90s High Waist Straight Jeans. Nie wiem dokładnie, wiem, że coś było z 90sami, W tej nazwie, wyrzuciłam już niestety metkę. No i jeszcze mogłoby być odrobinę lepiej, ale przynajmniej w tych mam talię tam, gdzie powinna być talia i nie odstają w tej talii. Mieści mi się mój odstający tyłek i moje dosyć masywne uda są opięte, ale nie aż tak opięte, żebym nie mogła iść. Więc powiedziałabym, że takie 8 na 10 i też fajnie sobie można wystylizować, także jestem całkiem zadowolona. Zapłaciłam 18 euro zamiast 36 euro, bo były w promocji, więc jest git. Po drodze wskoczyłam jeszcze na szybkie zakupy, popodziwiałam oznaki wiosny. To drzewo było przepiękne, gapiłam się na nie z 10 minut. No a potem wieczorem tego dnia byliśmy zaproszeni w gości i w zasadzie to by było na tyle tej soboty.
W niedzielę mogłam sobie odrobinę dłużej poczytać, chociaż powiem Wam, że po Szczygle Donny Tartt mam mały kryzys czytelniczy. Jest mi trudno się w cokolwiek wkręcić, dlatego mam zaczętych kilka książek. Po pierwsze Pod kluczem Ruth Ware, o której już słyszałam bardzo dużo i chciałam się koniecznie zapoznać z tą autorką. Tylko że to jest thriller i jest to odrobinę straszne. Na razie jeszcze nic strasznego się nie wydarzyło, ale już jest taka atmosfera, że coś się za chwilę zdarzy i jakoś mnie to bardzo stresuje, dlatego bardzo sobie powolutku dawkuję tę książkę. Czytam też dalej Płacząc w H-Markt. Tą książkę już zaczęłam dosyć dawno temu, ale sobie czytam powolutku. I z półki, z tych książek, które mam teraz zaczęte na Legimi, do tej wracam najchętniej i myślę, że niedługo Wam o niej opowiem więcej, bo chciałabym niedługo skończyć. To jest książka o dziewczynie, której mama umiera na raka przełyku i opisuje właśnie ich doświadczenia w tym temacie. Cały czas na półce w Legimi mam też Amerykański Brud. Jestem bardzo ciekawa, jak się ta książka rozwinie i jak się skończy. A na kolejnej stronie widzicie jeszcze, że mam zaczęte dżiny. Myślę, że to będzie fajne, ale przeczytałam dopiero jeden rozdział. Nikt nie odpisuje, skończyłam i dodałam recenzję na Instagramie, więc tam Was odsyłam. Tutaj tylko powiem, że było to lekkie rozczarowanie. I czytam też Powrót do Missing. To jest kolejna kobyła, ma to około 700-800 stron. Jest napisane pięknym językiem, dlatego podejrzewam, że przeczytam tę książkę, chociaż może nie tak szybko jak pozostałe. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o książki w Legimi. A potem tego dnia zaczęłam też przygotowywać moją rolkę na temat Szczygła. Postanowiłam, że w tym roku wszystkie książki, które przeczytam, dodam na Instagramie w formie takiej mini recenzji, właśnie w formie rolki. I pora już była najwyższa, żeby powiedzieć coś o Szczygle. To jest książka, którą czytałam ponad 2 miesiące i którą się niezwykle delektowałam i którą się niesłychanie nacieszyłam. Była to naprawdę uczta <laughs> czytelnicza. To była książka totalnie w moim stylu i jeśli chcecie zobaczyć więcej na ten temat, to odsyłam Was na mojego Instagrama. No i odsyłam też Was do tejże książki. Nie jest ona może najłatwiejsza, ale jest to jedna z tych książek, które zostają w pamięci na dłużej i to sobie cenię w książkach, bo jest ich teraz naprawdę tak dużo, tak wiele tytułów, tak dużo autorów, tak dużo poleceń i to jest czasem dla mnie rozczarowujące, jak dużo z tych książek się przeczyta i się o nich zapomni, a jeśli już coś utkwi w naszej pamięci na dłużej, to uważam, że to jest naprawdę to i takich odczuć i takich wrażeń szukam właśnie w lekturach.
Po tym jak niedzielne gofry ułożyły mi się w brzuchu, zdecydowałam, że wyjdę na bieganie. Chociaż pogoda była niezbyt sprzyjająca, lało i wiało i zrobiłam tylko około 3 km, ale lepsze to niż nic, ponieważ w przypływie spontaniczności zapisałam się na koniec kwietnia na bieg na 5 km i zaczynam powoli przygotowania, co jest bardzo fajną motywacją, żeby troszkę więcej się poruszać, zarówno ćwiczyć siłowo, jak i też pracować nad kondycją. I jestem bardzo podekscytowana <laughs> tym wydarzeniem. Nie spodziewam się jakichś super rezultatów, ale podoba mi się, że jest jakiś mały challenge w niedalekiej przyszłości. Resztę tego dnia spędziliśmy na ogarnięciu trochę balkonu, przeglądzie naszych roślinek, które już super, super rosną i wyglądają do słońca, jak tylko ono zaświeci. I resztę dnia gotowaliśmy, sprzątaliśmy trochę, szydełkowanie, czytanie, oglądanie filmów, typowa niedziela, także niewiele już nagrałam i w tym momencie myślę, że skończymy tego vloga. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, fajnie, że wpadliście. Jeśli podobają Wam się moje filmy, to zasubskrybujcie mój kanał i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa!